No dobra, to co tu się dzieje? A, wojna. No tak, oczywiście witajcie wszystkich, witam wszystkich, bo, bo co? Bo się bijemy dalej, tutaj wojnę wypowiedziałem. Polacy walczą o swoje, wreszcie reparacje jakieś wojenne. <laughs> Dostaną wreszcie jakieś bajery od Niemiec, mam nadzieję. Dobra, więc co tu? Najpierw technologia. Zbadaliśmy już sporo rzeczy, wszystkie ze starożytności, epoki klasycznej i kończymy właśnie średniowiecze, yy, opracowując stal, która odblokuje nam fajne jednostki, ciężko zbrojnych, fajna piechota za, wymaga jeden żelaza, ale to nie problem. Żelazo chyba mamy i co najważniejsze zbrojownię, czyli budyneczek, który znowu zwiększy początkowe doświadczenie tych, tych całych tu naszych sił. Mm. Nikt nie może jeszcze tutaj napisać wielkich dzieł, nic zrobić nie można. A, bo tutaj robisz za cztery tury. Dobra. Mm, a, i jednostki bez rozkazów, bo teraz wszystko się dzieje. Yy... A czemu to jest jeden złota na tym? Hmm, dziwne, nie mam pojęcia. No widzicie, możecie się śmiać. Tak się znasz, stary ciulu, na cywilizacji, że nawet nie wiesz, co to jest. No kurde, nie wiem, skąd to złoto tu się pojawiło. Chyba że to religia ich jest jakaś, czy... Nie, to jest tylko... Nie, tu też jest złoto. Z wszystkich tych nagle złoto. Nie, no tu już nie ma złota, też jest obóz. Chyba że to z pastwisk tylko? No, tu jest pastwisko. A, to... Dobra, nie, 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 nieważne. Tutaj Polacy grają na trąbkach już, żeby tutaj lać wszystkich złych. E, tymczasem konnica, konnica, dobra, was trochę cofnę, tam się uleczycie. Wy wchodzicie tu na górę i tam czuwacie. I najważniejsze zabawki muszą podjechać. Znowu, znowu jest fail, nie ma jak tego zaatakować. Spróbuję, może tutaj na górę się uda jakoś. Dobra, rozłożymy ich tam na wszelki wypadek. Wy tutaj, wy tu. Kusznicy muszą na pewno wejść do akcji, oni będą fajni. O, konnicę w ogóle można ulepszyć na coś, na rycerzy za siedemdziesiąt złotych. A, stać mnie. O, i teraz proszę, polskie, polscy rycerze. A gdzie jest nasza sławna <laughs> jednostka? O, tutaj w metalurgii już niedługo będzie husario, dalej do boju. No i tyle, i dobra, i tutaj was przesuwamy. To jest taka dramatyczna ta muzyka, jakby tutaj Polska walczyła o życie, a to spokojnie, luzik chłopy. Nie ma czego się bać. O, tutaj sobie wejdziemy, poplądrujemy trochę. Ach, mogłem ich ulepszyć.
Tych ulepszymy za to, tych już na razie zostawimy, bo chcę kusz-, tutaj tych z kompozytowym na kuszników ulepszyć. Mm. I tutaj, kurde, ta łódź trochę mnie denerwuje, bo chciałbym albo tu zrobić właśnie polskiego Krzysztofa Kolumba jakiegoś i żeby tutaj okrążył. Nam trochę świata zwiedził, kurde, tylko do tego też potrzebuję... O właśnie, astronomia i to sobie w następnej kolejce zrobimy po stali. Coś jeszcze bez rozkazów? Wy, ciule. No to płyńcie mi tu. I wy też możecie. Berlin was tu trochę ostrzela, ale my sobie złupimy rybki i się uleczymy dzięki temu. Wy bez rozkazów to chodźcie tutaj, zrobicie jakąś farmę. No, tutaj Niemcy rzucają jakimiś kamieniami, kupą prawdopodobnie. Ale to tam nie interesuje mnie. No, ci tu szpanują, że mają, o patrzcie, mamy kamienie, mamy kuszników, Utrecht, czy jak to tam się czyta. A ja mam tutaj ziomków. <laughs> Ciekawa prośba. Łódź prosi o marmur. No spoko, jak znajdę marmur, to wam dam. Mm, tu konnica wjeżdża teraz na pełno i żarty się kończą. Oni tu mają. Jak na sali, dobra. No, wy oczywiście pokampieni. Musicie się tutaj cofnąć. Wy pewnie nie możecie, a jak żeby inaczej. Kosztowny atak, no nie powiem, że nie. No jeszcze tu mają jakiś kurde ganów. No nic, no trzeba tutaj trochę podatakować ich. Generał może gdzieś tutaj sobie stanie, a was no też... Nie będę ryzykować tutaj na tej górze, bo to może być faktycznie zbyt... Zbyt, zbytni ostrzał tutaj. Dobra, i wy oczywiście rybki sobie plądrujecie, jesteście szczęśliwi. I uciekacie dalej w dół. Próbujemy tu opłynąć Niemców. O, Bruksela w ogóle padła, niestety trzeba będzie prawdopodobnie ją odbić od moich przyjaciół, pseudo-przyjaciół tak zwanych. Bo nie, no niestety zajęli państwo miasta, to tak, no nieładnie, nieładnie, ja tam nie lubię raczej. Wolę mieć tam tych murzynów, żeby tutaj na mnie pracowali, o tutaj zaprzyjaźnionych ze sobą. Dobra, no i teraz plądrujemy. Plądrowanie jest bardzo fajne, można sobie zobaczyć, co to daje. Najczęściej forsę i leczy co najważniejsze jednostkę właśnie, więc fajnie to można tak osłabić tu ekonomię to wroga i to kosztuje tylko jeden tego, jeden ruchu. Mm, szlaki handlowe można mieć więcej, Akademia z cudów nic nie można, zamek bez sensu, to jest do obrony. Uniwersytet, no w sumie Mógłby się przydać, ale myślę, że chyba jeszcze z jakiś tutaj, kurde, trebusze sobie zrobię jedną, żeby tam podjechała po kolegów. I następna tura. O, kolejny ten stateczek, to pojedziemy tutaj, żeby nie, nie miało zasięgu. Oczywiście miasto też atakuje jak większość jednostek zasięgowych na dwa pola. Tylko niektóre jednostki, jakieś tam chyba zaawansowana artyleria ma większy zasięg, pancerniki, o, to są takie okręty bardzo fajne. No jest. Przeżyjcie, kurde, polscy żeglarze. No jeszcze ci mnie tam potępiają. No, żebym ja was zaraz, kurde, nie potępił jakimiś rakietami. Tak szpanują. No. <laughs> Katapulty to możecie strzelać do koni. No tutaj, kurde, trochę duży ostrzał. Trzeba będzie ich wycofać. Mhm. Dobra, wy dostaliście trochę w piernicz i faktycznie chyba nie będę ryzykować i po prostu was uleczę, bo... Bo tu zaraz pewnie jakieś te, o właśnie, inne okręty innych ludzi się pojawią i będzie później problem. Mm. No dobra, spróbujemy tą katapultą tu wjechać. O, i nawet możemy strzelać w tej samej turze. Bo jest droga, to jest bardzo ważne właśnie. Infrastruktura jest niesamowita. Tak normalnie musiałbym czekać turę, a dzięki drodze mogę wjechać na górę i las, super ciężki teren i nie, nie ma problemu. Dobra, i wy właśnie, kusznicy, będziecie dla mnie bardzo tutaj przydatni, żeby... W sumie można byłoby przytrollować i to miasto naprawdę tutaj <laughs> próbować zdobyć tą metodą. Ja w sumie faktycznie spróbujmy zraszować to miasto. Hmm, i teraz tak, wy musicie... Wy pójdziecie do góry, wy tutaj, nie wiem, no ci mogą zginąć, no to mnie aż tak jakoś tam nie boli. Przeżyję. Tu, tu skrzypce jak z horroru jakieś. Dziwne. O, i was poproszę do tego. Wy nie możecie plądrować, więc proszę podejść tutaj. Mm, Monachium przyjmuje religię, świetnie. I można dziś wydać znowu wiarę. No to chyba znowu sobie kupię tutaj pagodę, o. Plus dwa darmowego zadowolenia, spoko.
Ach, trzeba przepłynąć, kurde, pod ich nosem, znowu dostać w pierdziel. Nie ma innej opcji. O, marmur jest. Ktoś chciał marmur, o ile dobrze pamiętam. Jedno z naszych miast, bo nasze miasta, nie wiem czy o tym wspominałem, co jakiś czas mają tutaj właśnie yy, potrzeba jakiegoś zasobu i jeśli to spełnimy... O, Łódź chciała marmur. Jeśli dołączymy go do naszej sieci handlowej, po prostu zrobimy na nim, na naszym terenie, będzie, wydobędziemy go, zaraz to zrobimy, yy, domek, to wtedy miasto się ucieszy i tu pisze, nad będzie dzień. Co to jest? Uwielbienia dla króla. O, i o dwadzieścia procent chyba zwiększy się produkcja żarcia. Bardzo fajne. No, muzyka ucichła, wszystko tutaj zdechło. No, ten się leje z bandytami bardzo dobrze i teraz my go tutaj ściśniemy. No. Ten chyba się nie wykaraska z tego, jak tu popłyniemy, nie ma szans. O, to jest kolejny przykład choroby psychicznej Aleksandra Wielkiego. Najpierw mnie potępia, czyli obraża mnie, wyzywa, ty ciulu, jakieś gorsze wyzwiska, a nagle chce ze mną ambasadę, czyli jesteśmy ziomkami. Padniecie czy nie? Hmm, przeżył jeden konik, chyba że ci pójdę. A, dobra. Koniki padają. No i wy też tutaj, tak? Ostrzał z tych. Jeszcze z tych, no. Jak my zdobędziemy to miasto, to wtedy już stracą tutaj ten przyczółek. I mnie to nie boli. A zawsze to jest tak przecież, że każde jednostki militarne kosztują utrzymanie, więc teraz jakby niszcząc mi te jednostki, tak naprawdę moje finanse wspomagają. <laughs> Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ale za to wami zaraz będę tam plądrować ile wejdzie. O, tutaj dokończymy ten szlak do Hongkongu. Wy tu naprawcie, a wy się cofacie oczywiście gdzieś tutaj. Niewielka porażka. Skąd on ma, on ma taką siłę, to ja nie wiem. Dobra, taki z tym. Płyniemy sobie pozwiedzać. Kusznicy w sumie też, wy tutaj, tu jest taki las, że tam gówno zdziałacie, że tak powiem. Chodźcie może tutaj, ktoś może coś stworzyć, jakieś wielkie dzieło do bulwy? Nikt. Dobra, o i teraz moja ulubiona część właśnie, o właśnie, bez, nie mają murów, zapomnieli o murach. O, może ten mur widzicie, się zastanawiacie, co to może być? No otóż to jest cud, wielki mur właśnie zbudowali sobie tutaj w Amsterdamie, jak dobrze rozumiem. I on okrąża ileś tam granic, co na przykład tu już nie starcza. I nasze jednostki będą zawsze jeden się poruszać na turę, chyba że, tu gdzieś to piszę chyba, wynajdziemy technologię prochu, no bo wtedy można wysadzić po prostu ten mur i bez, bez problemu przez niego przejść, tak? Muszą wydać jeden dodatkowy punkt ruchu właśnie. Zapewnia darmowe mury w mieście. No właśnie, po wynalezieniu dynamitu ten cud staje się przestarzały. Jest wtedy passé.
Hmm. Wy nie możecie. No dobra, no to kusznicy tutaj dokończą robotę i zajmiemy sobie miasto. Jakie to w ogóle te... Dwie salwy zawsze. Ciekawe. No i hejo. No, my oczywiście znowu stworzymy miasto marionetkowe, bo tam zadowolenie zawsze jest w cenie. Wy tu podejdziecie rzut dzidą laserową. Kiedyś może w przyszłości. O. Ładnie ich tu zmasakrowali. No dobra, i tutaj w sumie tak naprawdę to jest bez sensu tutaj coś dalej działanie, bo... Znaczy no można w sumie jeden, to, to jest, a plądrowanie drogi, no to bez sensu. No można poczuwać jedną turę, ale to... Tam nie ma na razie ta ofensywa na, większego sensu, bo nie mamy jednostek po prostu. Wy tu kampicie, ale to zaraz przestaniecie kampić. I murzyni od góry. W ogóle to jest tak dziwne, że tutaj głównie dostajemy tutaj od tego, znaczy no w sumie od Konga dostajemy no murzynów. To by się zgadzało, ale no. Takiej sytuacji chyba jeszcze nie miałem nigdy. Ten nie uciekł w końcu? A, dobra, jak jesteś głupi, to gin. Ja płakać nie będę. O, ci tu próbują odbić to. Ale chyba im się nie uda. No, trzeba stąd spadać. Koniki tylko tu zostaną, oczywiście będą plądrować wszystko jak leci. O, <laughs> a może i nie. O, dobrze, dobrze. No nie mają farta na górze chłopaki.
John Henry powiedział do kapitana: człowiek jest tylko człowiekiem i zanim pozwolę, by pokonał mnie twój świder parowy, umrę z młotkiem w ręku.
Hmm, mocne teksty.
Każdy, kto pragnie założyć państwo i ustanowić w nim prawo, musi zakładać, że wszyscy ludzie są źli i gotowi pokazać swą podłość, gdy tylko dostaną ku temu okazję.
Kolejne mądre słowa i mamy trebusze. I też sobie tutaj jedźcie.
O, i jako oczywiście polski bonus zawsze kiedy wkraczamy w nową epokę, czyli tutaj skończyliśmy epokę klasyczną, zaczynał się, no nie, tutaj skończyliśmy średniowiecze i zaczyna się u nas renesans, jak tam przed chwilą pisało. I dlatego dostajemy darmowy tutaj punkcik. O, już możemy fajne tutaj naprawdę bajery przyjmować. I mamy tutaj handel na przykład, zwiększa bardzo dochód złota, estetyka kulturę, eksploracja to jest dla morza bardziej i też trochę do kultury. I racjonalizm sobie weźmiemy, czyli właśnie bajer do nauki. I to przyjęcie dało nam plus dziesięć procent do nauki, gdy panuje zadowolenie. No i panuje, bo jest plus sześć. Czyli bonus jest aktywny. Dwa zdam na automatiką. Hmm, tutaj, dobra, wy w środku się u-, uleczyć. Wy ich zmasakrujecie już do reszty. Dobra, no i oczywiście konnicą nie atakujemy ich, bo to są właśnie ci antykonna jednostka, pikinierzy, więc to się po prostu nie opłaca. O, tu ich ostrzelamy. Tu zmasakrujemy od boku, was chyba nawet uleczymy. Można, na, a, do ciężko zbrojnych, no tak, bo to są zbrojni. Można do ciężko zbrojnych ich ulepszyć. Dobra, katapulty macie zasięg? O, no, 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 katapulty im przywalą. Generał sobie poczeka. A wami wjeżdżamy właśnie gdzieś tutaj coraz dalej. Może stolicę nawet uda nam się im, im zająć. Kto wie. Dobra, a koniczki oczywiście do tyłu musicie się wycofywać, bo to bez sensu i... Hmm. Czemu tylko tu mogę w jeden ten, co to jest? To jest łąka, to czemu nie mogę dalej uciec? Nie rozumiem. Powinienem móc tu na przykład też uciec. A, nie, no przecież macie tutaj wielki mur. Chyba że to w ogóle tak wygląda, że tak ten, ten mur w sumie nigdy go nie rozkminiałem, czy to działa na wszystkie tereny, czy to na każdym polu twojego terytorium. Aha, no to teraz rozumiem, czyli to jest tylko troll. Mhm, to by się wyjaśniało. W sumie nie, autentycznie nigdy tego nie rozkminiłem. Myślałem, że to tam, gdzie tworzy się ten mur, a to nie, po prostu ka-, każde terytorium. No fajnie. Dobra, uniwersytet w Krakowie. Ktoś się uczy? Mam nadzieję, że tak. A nie, gdzieś ucieka za granicę, nie ten, nic nie potrafię. No dobra. Mm, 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 mm.
Książęce stajnie. W sumie no można, bo tu mamy jakieś te koniki, jakieś te bydło, chociaż koniki tutaj oczywiście są, bydło mamy tu. No dobra, nie zróbcie te stajnie. I oczywiście mamy już miejsce na wielkie dzieło.
Zwą mnie Izmaelem. Wiele lat temu, nieważne ile, mając niewiele lub zgoła żadnych pieniędzy i nic szczególnego do roboty na lądzie, pomyślałem, że pożegluję trochę i obejrzę wodne obszary świata.
No kurde, Moby Dick, niezły gościu. Nie znałem go od tej strony. Okej. Jak tam tu z tym sądem wreszcie? Trzy tury jeszcze.
Ийм өгөөмөр занг байнга гаргадаггүй.
Ten dalej macie przesrane? Nie, ja wam już nic nie daję, bo jest foch na was za zajęcie Brukseli. Hmm. Niemcy zrobili sobie tutaj miasteczko. Tak po prostu nagle. Zaraz. No. Może nie dostali, spoko. Tylko tutaj, co to katapulty znowu się szykują na Hanoi może? Hmm. Biedny Pakal. Kurde, no ile was tutaj tych, tych. No, jeszcze ten tu przylazł. I ten mnie pewnie zabije.
Ta świątynia nie ma sobie równych w całym świecie. Ma wieże, zdobienia i całe wyrafinowanie, które mógł stworzyć geniusz człowieka.
Mhm. To dzięki, bo nie wiedziałem. Dobra, tu sobie przejdziemy chyba tędy. To dalej w racjonalizmie. Wielcy naukowcy pojawiają się szybciej lub od każdego specjalisty. No i weźmiemy sobie od specjalisty. O teraz tutaj, o, każdy specjalista, czyli na przykład tutaj gościu pracujący w warsztacie, dostarcza nam plus dwa do nauki. A tutaj pewno bym chciał drogę do tego, żeby szybciej się poruszać przez środek mapy. Dobra, wy tu w dół. Wy już tutaj zrobiliście fajnie. Zróbcie tutaj coś. Jezu, te skrzypce naprawdę są okropne, jak czuję się w jakimś horrorze Until Dawn, czy nie wiem. Tam niezłe skrzypce były, polecam ogólnie. Może nawet kiedyś zagram. Jak będę miał konsolę. <laughs> Mm, katapulty, patrzcie, jesteśmy na drodze i możemy aż tutaj pojechać sobie za free. To jest genialne. Ale może najpierw zwiedźmy sobie, o właśnie, konikami. O, tu niemilcy już się szykują.
Też w ciężkim terenie. No dobra, to was też uleczymy, a wami plądrujemy tutaj złoto, złoto, złoto. A wy uciekacie, mówię, może łucznik go dojedzie, zobaczymy, czy, czy konik padnie polski niestety. Czy ktoś ma suchy chleb dla konia, jak to się mówi? Hmm. Dobra, wami tu wyjdziemy i wami tutaj można strzelać. O, proszę, rozstrzelać w pizdu wszystkich. No właśnie, kusznicy to jest naprawdę, to jest cud techniki i polecam wszystkim kuszników. Jednostka jak, jak żadna inna. Hmm. Niewielka porażka. Dobra, to kampicie. Wami też mogę tu podjechać i to rozłożyć. A, już nie mam ruchu, no spoko. Tymczasem w Warszawie co się dzieje? Chyba targowisko zostanie zrobione wreszcie warszawskie, bo, bo kasa zawsze się przyda i zaraz będzie trzeba kończyć. Kurde, otwartego... A dobra, niech ci będzie, bo jeszcze przyjaźń jest. W dalekiej krainie wzniesiono Machu Picchu. Pięć tur niestety zabrakło łodzi. No przykra sprawa. Hmm. A, w ogóle miasto może, dobra, nara, koniku. Niestety tutaj teren nas dojechał, tu jest rzeka, tu są C T, nie ma było w ogóle jak atakować i dopiero teraz przyszli, dzięki. Ciekawe kto kradnie jeszcze te cuda, kto tam gdzieś się ukrywa? Tutaj ktoś? Na innym kontynencie, na wyspie? Podejrzane. Teraz co się stało z polami? O. Tu są? O, już też są. Hmm. Zniknęły na chwilę. Mhm, wy tu jedźcie. No i teraz smutek wielki. Cztery tury coś trzeba, żeby zrobiło. Amfiteatr może, o. Awansuj oddział, zmasowany ostrzał trzy. Marsz, to też jest imba. Może się leczyć w każdej turze, to jest... No tutaj te awanse tych późniejsze, tych właśnie jednostek to jest jakiś... To jest... Nie wiem, czy ktoś to balansował, bo wydaje mi się, że nie. Dobra, i koniki tutaj wchodzą. Katapulty. No, oczywiście ten debuff. Ty kurde, te mury mocne są. Nigdy nie wiedziałem właśnie, że one na cały teren działają. Cholera. No ale teraz was tutaj okrążymy i tyle z was będzie.
Dobra, tutaj też sobie można jakiś szlak handlowy, czy szlak, no drogę po prostu pocisnąć z Warszawy. A wami tutaj oczywiście tego, nie chcemy zamienić, chcemy zamienić ten budynek, no bo po cholerę tamto. Dobra, wy tu, łucznicy tu, a ty śpi. Dobra, tu się wszyscy proszę się uleczyć. A jeszcze katapulty, czy tam trebusze w tym przypadku podjadą. A to dawać tu. No, tam będzie pierwszy trochę większy patofight, bo mają mury faktycznie, mają trzydzieści obrony tego miasta, na przykład tu jest dwadzieścia trzy, chociaż też w sumie duży. Ale no mury jak widać dają, trochę dają. Dobra, i to będzie chyba już ostatnia tura.
Би ийм үхэрний занг байнга гаргадаггүй.
O, jeszcze Czyngis Khan nas na koniec prosi, że jest biedny, że on potrzebuje pieniędzy. Spadł, uwa gościu. O, przykro nam, no kurde przykro, trzeba było nie podbijać Brukseli. Wy chcecie oddać Hamburg, nie ma bata, jeszcze zdobędziemy stolicę, Amsterdam. No rzuć go, rzuć go. No rzuć go. <laughs> Skrzynki zostały. O, ten też jest już obsrany, nie ma, nie ma. Jak chcą się poddawać, to znaczy, że kończą im się siły. Mhm. I zaczyna się ostrzał, tak? Wy już podjeżdżacie na blisko. I my strzelamy, i strzelamy. Magiczne te kusze, które tam mają, nie wiem, przeładowanie, reload <laughs> w sekundkę. No wami nie podjadę jakoś fajnie, to rozwal tych. A wy splądrujecie sobie, żeby się uleczyć i jedziecie jeden w dół. Tutaj was wreszcie trzeba przycisnąć. Murzyński atak. Wami tu, wami też gdzieś tu się podejdzie. Czuwaj, czuwaj, tutaj to. Yy, w Łodzi by się przydały chyba jakieś te farmy, bo w sumie tam jest jakoś tak cienko z tym żarciem. O, kolejny wielki generał, Joan Dark. Dark. <laughs> Przemieść się, bo trzeba kończyć. To tam jeszcze budowy nie ma. O, wreszcie się sąd zrobił, więc Wysoki sądzie, proszę.
Dobra, tu sobie podjedziemy. Jeszcze jedna produkcja, tak. Uniwersytet Warszawski i to było na tyle. Takim akcentem was żegnam, więc co, bijemy, bijemy ich ostro. To jest takie, mówię, właśnie wprowadzenie w poradniku gierka. Następną sobie pewnie na jakimś wyższym poziomie rozegram, bo też musiałem sobie przypomnieć w sumie, bo dawno nie grałem w to. Dlatego to jest tak na luzie i tak wydaje mi się przynajmniej, że wszystko dobrze idzie w dobrym kierunku. No dobra, ale to byłoby tyle. Hej, hej, hej.